Hej czołem, dzisiaj znowu o tej biednej, nieszczęsnej Ukrainie. No, myślę, że wszyscy jesteśmy już zmęczeni całą tą sytuacją, wojną. Chcielibyśmy już przestać finansować tę wojnę, przestać wysyłać pieniądze, amunicję, sprzęt. Wolelibyśmy oczywiście skupić się bardziej na naszej armii, usprawnić ją, szkolić, zacząć szkolić przede wszystkim naszych żołnierzy, a nie żołnierzy ukraińskich i tak dalej. Więc dzisiaj powiemy sobie o tym, że Ukraina niestety powoli upada, bo Rosja zaczęła odnosić sukcesy. Powoli, powoli, ale niestety Putin idzie do przodu, a Zełenski oczywiście wierzy w, w zwycięstwo na swoich zasadach. I o tych sobie zasadach dzisiaj powiemy, na jakich zasadach Zełenski widzi to, to zwycięstwo. Powiemy sobie o, o tym, jakie są morale Ukrainy, zwłaszcza w kontekście ostatnich wydarzeń, że upadła no, twierdza, można powiedzieć, miejscowość Wuhłedar, twier-, uznawane, miejscowość uznawana była za twierdzę ukraińską, ponieważ Rosjanie od początku wojny nie mogli tego ukraińskiego bastionu zdobyć, a niestety już teraz twierdza upadła, a Putin idzie y, oczywiście dalej. I e, ciekawa rzecz, co Putin zrobi w obwodzie kurskim. Powiem Wam, co, co o tym myślę. Przypominam, że Ukraina zaatakowała Rosję w obwodzie kurskim. No i co, co z tego będzie, nie? Jak, jak, jak ja to prognozuję, jak ja to widzę, a niekoniecznie jest to koncepcja zgodna z innymi przewidywaniami. E, powiemy sobie o tym, co powinna zrobić Ukraina w tym momencie, tak? Żeby no, jak najszybciej zakończyć ten konflikt, ponieważ no, nie tylko Ukraińcy są zmęczeni, tak jak powiedziałem, również y, całe społeczeństwo Europy, Stanów Zjednoczonych też jest zmęczone y, tym, że trzeba tą Ukrainę wspierać i cały czas Ukraina, Ukraina, tutaj umierają, tam biją się. No przykre są to rzeczy, no ale już znudze, znudzeni jesteśmy tym i zmęczeni. Co powinna zrobić, a co robi Ukraina właściwie? A właściwie co robi sam pan Zełenski, który oczywiście ogłosił swój genialny plan. O tym sobie też przypomni-, przypomnimy, czy ten plan zostanie zweryfikowany. Zobaczymy. I e, ciekawa opcja i wydaje mi się rozsądna, czyli możliwość zakończenia konfliktu. Jeden tutaj podobno specjalista, ekspert. E, ja to słowo ekspert to tak troszkę używam e, w, Może nad wyrost, bo to sami eksperci teraz ci, co się wypowiadają gdzieś tam, to oczywiście każdy jest ekspertem. A przynajmniej w teorii, nie? A w praktyce nie zawsze. W każdym razie proponowane jest tak zwane rozwiązanie koreańskie dla Ukrainy i wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa i rozsądna opcja i o tym sobie właściwie powiemy na sam koniec. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, przypominam kciuk w górę, bo nie wszyscy pamiętają i później, mimo że się film spodobał, materiał się spodobał, to niektórzy zapominają. Również komentarz taktyczny dla zasięgów, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a. Udostępnij, subskrybuj, jeżeli nie, jeszcze nie subskrybujesz. No i tradycyjnie minuta przerwy na reklamę. Wspólnie z partnerem kanału, serwisem Prawo do Broni, mamy dla Was ciekawą propozycję. Oferta skierowana jest do wszystkich legalnych posiadaczy broni palnej, zarówno służbowej, jak i prywatnej. Czyli jeżeli jesteś pracownikiem służb mundurowych albo myśliwym, tak jak ja, albo po prostu masz pozwolenie na broń prywatną, no to powinieneś rozważyć zakup pakietu ochrony prawnej od incydentów związanych z bronią palną. Serwis Prawo do Broni oferuje usługę organizacji nielimitowanej i bezpłatnej pomocy prawnej dla legalnych posiadaczy i użytkowników broni palnej w przypadku postawienia zarzutów związanych z bronią lub zatrzymaniem, czyli na przykład użycie broni na granicy lub wypadek na służbie. Pomoc dotyczy broni palnej, prywatnej i służbowej z wyłączeniem broni czarnoprochowej. Co jeszcze jest ważne, masz zapewnioną pomoc w każdej instancji sądowej. Nielimitowana pomoc to tylko dziesięć złotych miesięcznie. Ja swój pakiet już mam, a Ty masz możliwość wygodnego zapisu poprzez stronę prawo do broni kropka org. Oczywiście link macie w pierwszej linii opisu pod filmem. Zacznijmy sobie może od tego, że Putin powoli zajmuje kolejne tereny. Udało mu się zająć twierdzę, czyli miejscowość Wuhłedar. Mówiłem to na początku i cały czas porusza się dalej. To naj, takie naj, najistotniejsze walki toczą się w obwodzie do, donieckim. No i Putin będzie teraz kierował się na Pokrowsk i e, wszystko wskazuje na to, że będzie ten teren ukraiński może nie spektakularnie zajmował, ale powoli jednak niestety idzie do przodu, a morale ukraińskie są, można powiedzieć, niestety coraz niższe. Związane jest to właśnie z upadkiem tego ukraińskiego bastionu w miejscowości Wuhłedar. Nałożyło się to jeszcze dodatkowo no, samobójstwo jednego z dowódców ukraińskiego batalionu. Dalej żołnierze, którzy tam byli, z jednej brygady wysłali, zaczęli uciekać. Nie była to, nie było to wycofanie w wojskowej nomenklaturze, tylko rzeczywiście, no niestety była to ucieczka, nie zdążyli ewakuować wszystkich rannych, także niestety Ukraińcy musieli zostawiać swoich żołnierzy. No i to wszystko wpływa na morale, ludzie to widzą, bo to są informacje publiczne, to nie są, nie jest to nic utajnionego. O tym mówią sami dowódcy ukraińscy publicznie i żołnierze to słyszą, obywatele ukraińscy też, też to słyszą. No niestety e, mówili również o miażdżącej przewadze Rosjan, jeżeli chodzi o upadek tej twierdzy Wuhłedar. Do tego jeszcze dochodzi fiasko akcji w obwodzie kurskim. Zaraz sobie do tego przejdziemy, jeżeli chodzi o obwód kurski, bo rzeczywiście inne były założenia tego ataku na obwód kurski, a inaczej się stało i tak na dobrą sprawę nic to Ukraińcom nie daje, a nawet bym powiedział, że w tym momencie już działa na ich niekorzyść. To, że oni jeszcze są w tym obwodzie, obwodzie kurskim. Nowe informacje oczywiście wychodzą na jaw. E, Okazuje się, że jeżeli chodzi o ten, to niepowodzenie, ten, ten, tą, tą porażkę, jeżeli chodzi o miejscowość Wuhłedar, to Ukraińcy byli informowani, że Ruscy ich rozjadą, wjadą i rozjadą, że będzie tam gigantyczna przewaga, miażdżąca przewaga Rosjan. Niestety te ostrzeżenia Ukraińcy zlekceważyli. I no, co nałożyło się na to na te wszystkie następstwa, że całe miasto zostało zajęte przez Rosjan, dużo rannych nie zostało ewakuowanych, zostali zostawieni. Zresztą e, posłuchajcie, jak to opisuje Wirtualna Polska. E, całość e, macie artykuł w opisie pod filmem tradycyjnie, a tutaj tylko krótki fragment. Już na kilka dni przed upadkiem miasta analitycy Deep State ostrzegali, że siły ukraińskie mogą trafić do kotła. Zostali po prostu otoczeni w tym, w tej miejscowości, a przejęcie przez Rosjan kluczowych dróg uniemożliwi ewakuację. Informacje podawane przez Deep State były dementowane zarówno przez siedemdziesiątą drugą Brygadę Ukraińską, jak i dowództwo generalne Ukrainy. Kilka dni po upadku miasta okazało, okazało się, że siedemdziesiąta druga Brygada miała czekać na posiłki, które miały ułatwić ewakuację. Na jaw wyszło, że wielu żołnierzy sto dwudziestej trzeciej Brygady bez pozwolenia opuściło pozycje bojowe i oddaliło się z jednostki wojskowej, czyli po prostu uciekli, widzieli, co się dzieje, nie chcieli, nie chcieli zostać zabici, no i dlatego uciekali, no to też nie ma co się dziwić. Po tym zdarzeniu dowódca sto osiemdziesiątego szóstego Batalionu sto dwudziestej trzeciej Brygady Ukraińskiej Obrony Terytorialnej Igor, Igor Chryba miał popełnić samobójstwo. Brak wsparcia miał się ostatecznie przyczynić do upadku twierdzy. Dlaczego ci żołnierze uciekali? Bo też nie ma się co dziwić. Przede wszystkim byli to żołnierze słabo wyszkoleni. Oni tam są szkoleni na szybko, na chybcika. Oni nie czują się żołnierzami tak naprawdę, tylko bardzo wiele, wielu tych ukraińskich żołnierzy jest tam na siłę, zaciągnięci są na siłę do tej armii, no pod groźbą, pod przymusem i dlatego no, ym, No i dlatego uciekli. No, bali się, to jest to strach przed śmiercią, także tutaj nie ma się co dziwić, brak wyszkolenia, zresztą, zresztą o, tych, o tym braku wyszkolenia, o, o tym, że no ledwo potrafią prowadzić ogień w nakazanym kierunku, to o tym sami dowódcy ukrai- ukraińscy mówili, że ta jakość tych żołnierzy jest naprawdę bardzo niska, bardzo, bardzo często zwracają uwagę na to, że większość tych żołnierzy to już jest grubo, to są chłopy grubo po czterdziestce, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus. No skąd ja to znam? Znam to oczywiście z polskich szkoleń żołnierzy rezerwy, że przychodzą chłopy właśnie, no ja najstarszego miałem, powiem wam tak, taką dygresję tutaj, jak jeden żołnierz rezerwy w stopniu tam porucznika chyba, podporucznika albo porucznika bez znaczenia, przyszedł do mnie na kompanię też jako zastępca dowódcy kompanii, jako mój zastępca, to był sześćdziesiąty trzeci rocznik. No fakt, że to było siedem osiem lat temu, nie? No ale już siedem osiem lat temu przyszedł go, gość, jak dziś pamiętam, jeden dziewięć sześć trzy rocznik. Bardzo, bardzo sympatycznie. Zresztą pozdrawiam, jeżeli e, akurat, bo bardzo sympatyczny człowiek, tylko że no, sam fakt, że biorą takich ludzi, e, co sam osobiście widziałem, potwierdzam, e, wiem jaka jest jakość żołnierzy rezerwy. Być może się to zmieni, cały czas liczę na to, że to się zmieni e, na lepsze, zwłaszcza że troszkę <laughs> żołnierzy zrobili, znaczy żołnierzy, no teraz już żołnierzy, zrobili w konia troszkę młodych ludzi, albo tych troszkę starszych, załóżmy trzydzieści plus i tych młodych, którzy mieli wa- wakacje, no to zrobili <laughs> wakacje z wojskiem, miesiąc czasu, przysięga i do rezerwy. Chcieli iść na zawodowego, no to wstrzymali przyjmowanie na zawodowych, bo oczywiście kasy brakło, kasy brakło. Jest kasa na szkolenie żołnierzy ukraińskich, na legiony ukraińskie, na wysyłanie na Ukrainę jest kasa, ale na to, żeby powiększać armię i zatrudniać żołnierzy zawodowych, nie ma kasy. No ale dosyć tej dygresji, lecimy dalej. Wypowiedź ukraińskiego dowódcy. E, obiektywnie rzecz biorąc, utrzymanie Wuhłedaru nie było możliwe. Rosjanie mieli przewagę dziewięć do jednego, gdzie w, jeżeli chodzi o taką taktykę wojskową, to żeby prowadzić skuteczny atak, to mówi się o przewadze, no taka książkowa przewaga to jest trzy do jednego, chociaż większość dowódców preferuje pięć do jednego, żeby po prostu zminimalizować straty podczas tego ataku. A tutaj sami ukraińscy dowódcy mówią o miażdżącej przewadze dziewięć do jednego.
Ze wszelkich obliczeń teoretycznych wynika, że przy stosunku sił i środków wynoszącym jeden do trzech wróg uzyska przewagę. Tak, no to, to jest takie książkowe, tak jak powiedziałem. Tutaj było jeden do dziewięciu. Można obiektywnie zrozumieć, jakie były szanse na utrzymanie miasta i pasa obronnego. Podczas tak aktywnych działań wojennych nie można z całą pewnością stwierdzić, że udało się ewakuować wszystkich rannych. To mówi sam ukraiński dowódca, że nie można stwierdzić, że udało się ewakuować wszystkich rannych. I to bardzo mocno wpływa na morale żołnierzy, bo teraz masz w perspektywie, że pójdziesz na front, będziesz walczył i okaże się, że gdzieś tam zostaniesz ranny, a Ruscy będą atakować i twoi, i twoi cię zostawią, bo taka będzie miażdżąca przewaga i zostaniesz po prostu. I teraz nie wiadomo, co z tymi rannymi oczywiście. Ruscy, Ruscy lubują się w tym, żeby popełniać zbrodnie wojenne. Nie są oczywiście to takie y, zbrodnie wojenne, jak popełnia Izrael na narodzie palestyńskim, bo Izrael jest mistrzem świata. Chce dorównać chyba swojego oprawcy, swojemu oprawcy, oprawcy Żydów z, z, z czasów drugiej wojny światowej i chyba Netanyahu, nie wiem, czy chce mu dorównać na pewno, albo jeszcze go przebić. No zobaczymy, czy mu się uda. Na razie jest na dobrej drodze. Znowu taka <laughs> moja dygresja, ale dobra, czytamy dalej tą wypowiedź tego ukraińskiego dowódcy. Owszem, przeprowadzono ewakuację. Część rannych udało nam się zabrać za pomocą jednostek medycznych. Wykorzystaliśmy wozy bojowe oddziałów piechoty, które zostały przydzielone do pomocy w ewakuacji. Ale niestety nie mogliśmy podjąć określonej liczby osób. Pod ostrzałem wroga grupy ewakuacyjne czasami nie mogły nawet dotrzeć do miejsca ewakuacji. W czasie manewrowej obrony i walk naprawdę nie było możliwości ewakuacji wszystkich. No, e, <laughs> w czasie manewrowej obrony to troszkę na wyrost powiedziane, bo tak jak sami stwierdzili, że żołnierze po prostu uciekali. I teraz tak, co zrobi Putin w obwodzie kurskim? Bo to jest bardzo ciekawe. Bardzo, no, koncepcja Ukraińców była słuszna, nie? Że zaatakujemy Rusków na ich ziemi, no to wtedy Putin z obwodu donieckiego, tam gdzie właśnie w tej chwili ma największe sukcesy, to wycofa część żołnierzy, żeby wyprzeć Ukraińców ze swojego terenu. No, a Putin zaskoczył wszystkich, po prostu nic nie zrobił. Ukraińcy też nie mogą jakoś zbyt głęboko wejść w to terytorium rosyjskie, ponieważ nie mają sił i środków, jak to się mówi ładnie w języku wojskowym. Nie mają sił i środków, żeby dalej. Oni po prostu weszli, część zajęli, teraz aktualnie przyjęli stanowiska obronne, no i Ruscy jakoś nie, zamierza, nie zamierzają ich wyprzeć, co, co jest bardzo ciekawe. I yy, może to być też związane z tym, że oni sami stamtąd, Putin ich zmusi, podejrzewam, taka jest moja ocena sytuacji, że Putin zmusi Zełenskiego, żeby sam opuścił ten obwód kurski Dlaczego? Ponieważ jeżeli tutaj w obwodzie donieckim ten front zaczy-, zacznie być przerywany, tak jak teraz został zajęty już, idą na Pokrowsk, ten Wuhłedar został, został zdobyty i Rosja po prostu nadal będzie tam atakowała. Zełenski będzie pewnie zmuszony, żeby wycofać tych ludzi, żeby umocnić upadający front. I, i tak może to być. I, i w ten sposób być może też Putin chce ośmieszyć troszkę Ukrainę i Zełenskiego, że sami się wycofają z tego obwodu kurskiego, który zaatakowali. Może, może to jest jakaś koncepcja Putina, że chce ich po prostu ośmieszyć, że weszliście, to teraz wyjdźcie, bo my wam dowalimy na, na froncie, a front zaczyna kruszeć, można powiedzieć. I teraz tak, co powinna zrobić Ukraina? Oczywiście Ukraina po tym, co się dzieje aktualnie, powinna jak najszybciej dążyć do rozmów pokojowych, do zawieszenia broni chociaż, powiedzieć stop, dobra, dalej nie idziemy, bo za szybko zdobywacie <laughs> ziemię, nie? A im, im więcej ziemi zdobędzie Putin, tym oczywiście gorzej dla Ukrainy w przypadku jakichkolwiek rozmów pokojowych. No, Ukraina nie będzie miała żadnego asa w rękawie, yy, zwłaszcza że, tak jak powiedziałem, może zostać zmuszona do opuszczenia obwodu kurskiego, ponieważ będą sami musieli bronić frontu tego, co im zostało, a nie siedzieć sobie w obwodzie kurskim i, i udawać, że, że coś zyskali. Dalej, co ciekawe, powinni jak najszybciej dążyć do tych rozmów pokojowych, ponieważ Putin może w każdej chwili sobie ogłosić zwycięstwo, tak? Może powiedzieć, dobra, tyle chcieliśmy, zwyciężyliśmy i wtedy nie będzie o czym rozmawiać nawet, bo Putin ogłosi zwycięstwo i koniec. I po prostu umocni się na zajętych stanowiskach i będzie dupa, a Ukraina nie będzie w stanie wykonać kontrataku, tak jak jeszcze w tamtym roku mówili o kontrofensywie, szeroko, szeroko mówili o tej kontrofensywnie, a tej przewagi trzy do jednego nawet nie mieli, a oczywiście yy, oczekiwania były takie, żeby przeprowadzić tą kontrofensywę, a fakty były takie, że dostali po prostu w dupę. Jakby tej kontrofensywy nie robili, to by może inaczej to się wszystko potoczyło, być może dłużej mogliby się utrzymywać. No ale takie były oczekiwania Zachodu, takie były decyzje Zełenskiego, no to niestety dostali w dupę. Także co, co powinni zrobić Ukraińcy? Jak najszybciej dążyć do, do tego, do zaprzestania walk, zawieszenia broni, do jakichkolwiek rozmów. A co robi Ukraina? Rękami Zełenskiego oczywiście, Zełenskiego. Oczywiście Zełenski upiera się przy tym, że jedyna opcja na pokój to odzyskanie wszystkich ziem ukraińskich, łącznie z Krymem oczywiście. Łącznie z Półwyspem Krymskim. Zresztą tutaj posłuchajcie, co mówi sam prezydent Zełenski.
Wszystko, co zapisano w planie zwycięstwa, jest dla naszych partnerów absolutnie realne. Świat posiada wystarczające zasoby, które pozwolą nam iść naprzód, zgodnie z formułą pokojową. To jest właśnie nasz cel. Zapewnić Ukrainie niezachwiany pokój i trwałe bezpieczeństwo. Jest to możliwe wyłącznie w oparciu o prawo międzynarodowe, wykluczając handel suwerennością czy terytoriami. Czyli nie chce handlować terytoriami, nie chce oddawać Rosji nic. Mało tego, chce odzyskać to, co utracił w dwa tysiące czternastym roku. Chyba Krym stracili? Jakoś tak. To są pobożne życzenia. No, może umówmy się, to są pobożne życzenia. Już chyba nikt nie wierzy w to, że Ukraina ma szansę odzyskać wszystkie terytoria. Chyba tylko Zełenski w to wierzy. No, trzeba twardo stąpać po ziemi. No niestety, no kurczę, no tak, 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 tak gramy, jak nam przeciwnik pozwala. I to jeszcze tak, co oznacza formuła pokojowa Ukrainy, żebyśmy wszystko wiedzieli, to, to oznacza ta formuła pokojowa, to oznacza całkowite usunięcie rosyjskich wojsk, wojsk z terytorium Ukrainy i, i z Krymu również, nie? To jest ta formuła pokojowa, czyli mm, zgodnie z formułą pokojową oni chcą to zrobić. No, nie wiem, czy Putin im na to pozwoli. Eee, kurczę, no nie wiem, jak długo to potrwa, cholera. I to jest, to jest wojna na wyniszczenie. Ros, Ruscy sobie, Putin ma to w głębokim poważaniu, może sobie na to pozwolić. No ale że e, tak, to Zachód sobie też może na to pozwolić, bo to przecież na razie nie ma tam żołnierzy NATO, teoretycznie przynajmniej. No a Zełenski dalej też idzie na wyniszczenie. No, kto na tym lepiej wychodzi? Chyba nie Ukraina. I teraz tak, jak my w ogóle mamy reagować na słowa Zełenskiego? My, my, bo my jako sponsorzy tej wojny, tej wojny, jak my mamy reagować? W momencie, kiedy Zełenski mówi, że jedyna opcja na pokój to odzyskanie wszystkich terenów ukraińskich. I jak taki sponsor, jak Polska, jak Stany Zjednoczone, dobra, skupmy się na Polsce, tam w dupie Stany Zjednoczone, nie? I my jako sponsorzy, jak mamy, jak mamy zareagować? Przecież my trzeci rok wydajemy pieniądze na Ukrainę, na tę wojnę, jak sponsorujemy Zełenskiego i Ukrainę, cały ten konflikt. Wydaje, do, wysyłamy sprzęt, wysyłamy amunicję, rozbrajamy się, dajemy jakieś gwarancje bezpieczeństwa, podpisujemy kretyńskie umowy. W sensie Donald Tusk podpisuje kretyńskie umowy, na podstawie których my mamy wszystko dawać Ukrainie, a Ukraina nam nie jest nic winna.
Te umowy, które podpisał, w lipcu chyba podpisywał tą, tą durną umowę, między innymi, że tam było strącanie rakiet na te rosyjskim, na ukraińskim terytorium, rosyjskich rakiet, że Legion Ukraiński mamy tworzyć. No idiotyczna, kretyńska w ogóle umowa, która mm, tylko robi dobrze Ukrainie, a nie robi dobrze nam. Także pięknie, pięknie. Donaldinho stwierdził, że najpierw zapyta się Ukraińców, czy możemy im zrobić laskę, później zrobimy im laskę, a jak już zrobimy im laskę, to w podzięce, że oni nam pozwolili zrobić laskę, to jeszcze im damy order Orła Białego. No tak to wygląda w tej chwili. Co jest niestety troszkę wkurza nie tylko mnie, ale dużą część społeczeństwa. A z Ukrainą powinniśmy postępować krótko, powiedzieć: ty, Zełenski, weź się z tymi ruskimi dogadaj, masz czas do końca miesiąca albo do końca roku. Jak się nie dogadasz, wajchę zaciągamy i sobie odzyskuj swoje terytoria. O, sobie odzyskuj. Swoimi. Sam sobie to sfinansuj, wyprodukuj amunicję, sprzęt i sobie odzyskuj. Nie ma problemu. Twoja formuła pokojowa to jest twoja. Ale my nie będziemy tego sponsorować. Chyba że będą dzięki. Zapłacisz. Może być w kruszcach, w minerałach, w złocie. Co tam masz? Nie, nie, obojętnie. A nie, że my możemy wam zrobić laskę. No to zróbmy. O, dziękuję, macie order w, w nagrodę. No tak to w tej chwili wygląda. Jeszcze raz przypomnę, ja tam nic nie mam do narodu ukraińskiego, tylko mam do wielkie pretensje do naszych dygnitarzy, którzy, którzy nam to robią, każą nam sponsorować nie naszą wojnę, i do Zełenskiego, że jest roszczeniowy oczywiście. Także kolejny genialny plan Zełenskiego na zakończenie wojny. Ja tylko przypomnę, Zełenski sobie po, po, poleciał do Stanów Zjednoczonych, no i przedstawił wszystkim swój genialny plan. No, Amerykanie byli po prostu zachwyceni, <laughs> bo, bo, ale nie zdziwieni nie byli, ale byli, nie byli zachwyceni, troszkę się oburzyli tym, tym, że Zełenski przedstawił im plan zakończenia wojny w czterech punktach. O tym już mówiłem. I Zełenski pojechał, nikogo nie zaskoczył, powiedział: dej pieniądze, dej sprzęt, dej amunicję i dej gwarancję bezpieczeństwa. Dej, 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 dej. No nic nie zaskoczył. I teraz chce znowu przedstawiać swój genialny plan w Ramstein w Niemczech. Zresztą, tak jak tutaj podaje Onet, yy, całość artykułów w opisie, a tu tylko fragmencik. Zełenski informował w sobotę, że zamierza przedstawić swój plan zwycięstwa, czyli jasne, konkretne kroki. No tak, no konkretne kroki, kroki. Dajcie pieniądze, dajcie sprzęt, dajcie amunicję, dajcie gwarancję bezpieczeństwa. Może teraz będzie piąty krok. Dajcie wojsko jeszcze, dajcie ludzi.
Plan zwycięstwa, czyli jasne, konkretne kroki w celu sprawiedliwego zakończenia wojny na spotkaniu grupy kontaktowej w formacie Ramstein, które odbędzie się dwunastego października w Niemczech. Przygotowujemy się do Ramstein. Będzie to dwudzieste piąte spotkanie w tym formacie, ale pierwsze na poziomie przywódców. Przedstawimy plan zwycięstwa, jasne, konkretne kroki w celu sprawiedliwego zakończenia wojny. Determinacja partnerów i wzmocnienie Ukrainy są tym, co zdoła powstrzymać rosyjską agresję, zaznaczył prezydent na Telegramie. <laughs> Determinacja partnerów i wzmocnienie Ukrainy. Wszystko, co nam trzeba, to tylko pieniądze, amunicja, sprzęt i żołnierzy dajcie i gwarancję bezpieczeństwa, żeby Ruscy nas nie ruszyli. Genialne, genialne. No, no, nikt by na to nie wpadł. A jednak Zełenski jest gościem, który wymyślił w czterech punktach. I na koniec ciekawa opcja zakończenia konfliktu i rozsądna po to, żeby po prostu ludzie już nie umierali, żeby Ukraina nie była wyniszczana, tak zwane rozwiązanie koreańskie. Całość artykułu macie również w Onecie, w opisie pod filmem, w źródłach. A tutaj dosłownie trzy zdania i powiemy sobie, o co chodzi w tym rozwiązaniu koreańskim. Jeśli tutaj jakiś tam niby jakiś specjalista, ekspert Joseph S. Nye junior Jeśli Ukraina, i Ukraina definiuje zwycięstwo jako zwrot wszystkich ziem okupowanych przez Rosję od dwa tysiące czternastego roku, jej triumf nie jest nawet w zasięgu wzroku. No oczywiście, no to jest roz... Chyba z tym się każdy zgodzi, tak? Nawet, nawet ci, którzy tak chętnie by Ukrainie wszystko oddawali, to to się z tym zgodzi, że definicja zwycięstwa według Ukrainy jest nie do przyjęcia. W, w tym momencie oczywiście. Ale jeśli jej celem, czyli Ukrainy, jest utrzymanie niezależności jako dobrze prosperującej demokracji powiązanej z Europą, przy jednoczesnym zastrzeżeniu sobie prawa do ostatecznego zwrotu swojego terytorium, zwycięstwo jest yy, wciąż możliwe. Czyli tak, pokój, bierzemy to, co mamy, to, co kontrolujemy i yy, powią- demokracja powiązana z Europą. Tamtego się nie zrzekamy, to co Ruscy zabrali, nie zrzekamy sobie i czekamy na lepsze czasy, może kiedyś odzyskamy, na tej zasadzie, nie? I to pisze Joseph S. Nye junior, jakiś coś takiego. Wska- wskazuje na rozwiązanie koreańskie, zawieszenie broni, strefa zdemilitaryzowana wzdłuż linii kontroli, monitorowane przez międzynarodowe siły pokojowe. Czyli rozwiązanie koreańskie.
Robimy zawieszenie broni. Tutaj Ukraina sobie jest zachodnia Ukraina, która gdzieś tam być może wstąpi do NATO, być może do Unii Europejskiej i jest druga część, którą kontrolują Rosjanie. Oczywiście strefa zdemilitaryzowana, zawieszenie broni. No i Ukraina w tym momencie musi czekać na lepsze czasy. Być może kiedyś wspaniałomyślnie Rosja to odda. No ale na pewno nie teraz. Także nie ma co na to liczyć. No tak jak Korea. Jest Korea Północna i Korea Południowa, nie? Jest ta gorsza i ta lepsza. I tutaj też miało być, że jest ta lepsza Ukraina i ta Ukraina kontrolowana przez yy, ruskich. Tak mniej więcej miałoby to wyglądać. I to, to chyba na, na tę chwilę to chyba najlepsze rozwiązanie. Tylko kwestia dogadania się z ruskimi, ile oddamy, gdzie będzie strefa zdemilitaryzowana i wszystko. Dobra, na koniec jeszcze raz przypomnę, kto nie dał kciuka w górę, to poproszę, albo dajcie w dół, jak Wam się nie podobało, obojętnie. Yy, Komentarz taktyczny, kropkę taktyczną, subskrypcję, udostępnienie. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to zapraszam na sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, kursy wojskowe online. Również na wiosnę będziemy organizować kursy praktyczne ze strzelaniem, także wszelkie informacje będą podawane w moich mediach społecznościowych. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.